Panie prezesie, podczas szczytu klimatycznego TOGETAIR dwa tysiące dwudziestego pierwszego bierze Pan udział w panelu pod tytułem Perspektywy rozwoju elektromobilności w Polsce. Myślę, że wszyscy się zgodzimy co do tego, że perspektywy są bardzo dobre, ale chciałbym, chciałbym zacząć może od, od pytania trudniejszego, o wyzwania, bo zazwyczaj tak jest, że jak wszyscy chcą dobrze, to niekoniecznie, nie, niekoniecznie wszystko dobrze wychodzi. Więc gdzie, gdzie widzi Pan wyzwania czy problemy tutaj?
Dobre słowo wyzwania, mniej problemy, aczkolwiek prawda jest taka, że trochę problemów też jest, głównie technicznych. Elektromobilność jest przyszłością i od tego nie ma ucieczki, jeżeli chcemy rzeczywiście mówić o realizacji celów klimatycznych, redukcji emisji na przykład dwutlenku węgla powodowanych przez motoryzację. To oczywiście jest nieuniknione. Pytanie jest tylko, jak dojdziemy do tego celu. I tu mamy chyba największe <laughs> wyzwanie, bo, bo często się uważa, czy jak się czyta publikacje, czy jak się słucha też rozmów z dziennikarzami, że właściwie elektromobilność to już jutro. I właściwie wszyscy powinniśmy jutro już tym jeździć, przesiąść się na te samochody, zabronić wjazdu innym samochodom do miast. Tylko pytanie, czy jesteśmy dzisiaj w stanie. Od strony technologii motoryzacyjnej samochodu to rzeczywiście tak jest. No, samochody elektryczne są dostępne. One są dzisiaj znacznie droższe od samochodów spalinowych e, podobnego klasy czy rozmiaru. No wiadomo, technologia będzie tanieć z upływem lat, natomiast żeby użytkować te auta, no to musimy też spełnić kilka wymogów, tak żeby konsument nie tracił na tym, czyli my użytkownicy też, na przykład mówię tu o zasięgu, ale też choćby stacje ładowania. Więc to są te wyzwania, przed którymi stoimy, żeby ta elektromobilność bardzo dużego nabrała rozpędu, bo dzisiaj, jeżeli nawet byśmy mieli te auta, to nie mamy gdzie ich fizycznie ładować i przez najbliższych kilka lat musimy dojść do tego, żeby te samochody mogły być gdzieś podłączone, sprawnie ładowane, szybko ładowane, w dużej masie, a jednocześnie zasięgi tych aut mogły realizować nasze potrzeby przemieszczania się, no bo nie chcemy chyba się cofnąć i ograniczyć mobilności społeczeństwa. Więc jakby no to są te wyzwania już nie po stronie samego samochodu, ale głównie infrastruktury, która ma wspierać te auta elektryczne w przyszłości.
Jak więc, jak więc tutaj, jakie tutaj perspektywy się Pana zdaniem rysują właśnie w tej, w tej sferze infrastruktury? Jak, jaka to jest perspektywa lat czy dekad, myślę, że jednak lat bardziej by, byłoby dobrze, prawda, żeby, żeby ta infrastruktura się na tyle poprawiła, żeby no właśnie korzystanie z samochodów elektrycznych było realnością, a nie tylko postulatem czy życzeniem.
Szczerze nie umiem panu dzisiaj odpowiedzieć na to pytanie, bo Tutaj tak naprawdę jest to decyzja, nazwijmy to polityczna, decyzja rządzących w każdym kraju, to nie tylko Polski dotyczy. Krótko mówiąc, ile pieniędzy w to zainwestujemy, tak szybko możemy zbudować infrastrukturę, bo to jest wprost proporcjonalne. Drugim elementem, nie zapominajmy, że nie sama infrastruktura ładowarek, ale też skąd ten prąd pochodzi. To jest też drugi element istotny. Polska ma plan i jest pomysł, jak rzeczywiście tworzyć energetykę ze źródeł odnawialnych, ale to też są znowu decyzje o ilości pieniędzy zainwestowanych. Technologicznie dostawcy zarówno ładowarek, jak i samochodów są gotowi, natomiast no, musimy też myśleć o energetyce, o wpływie tego na, na zużycie energii w Polsce i też, tak jak powiedziałem, skąd ten prąd pochodzi. Natomiast to jest ciekawy wątek, że zanim dojdziemy do, do elektromobilności pełnej, która czy to będzie bateryjna, czy wodorowa, bo nie zapomnijmy, że jeszcze mamy wodór i, i może być samochód elektryczny, wodorowy, no mamy ten okres przejściowy i to jest coś, co ja wszystkich my jako firma zachęcamy do dyskusji takiej szczerej, otwartej, co w międzyczasie, bo, bo mamy też bardzo dużo samochodów już. Ta flota jest olbrzymia na świecie, ponad półtora miliarda aut. W Polsce jest to dwadzieścia, prawie chyba cztery miliony aut z silnikami wewnętrznego spalania. No i teraz jest pytanie, co zrobić, żeby te samochody odmłodzić, bo obecne nowe samochody z euronormą sześć są bardzo już niskoemisyjne. I to jest też zagadnienie, co jest w międzyczasie od dziś do pełnej elektryfikacji. To jest chyba dzisiaj kluczowe zadanie też rządzących, żeby ten plan opracować i mieć pomysł, kiedy możemy mieć tą elektromobilność tak naprawdę i co w międzyczasie. I to są chyba dzisiaj najważniejsze zagadnienia, o których wydaje mi się dzisiaj też będziemy rozmawiać.
Wydaje mi się też, że jak zawsze, przy, nie tylko przy elektromobilności, ale przy wszystkich kwestiach związanych z transformacją klimatyczną, no, edukacja jest ogromnym, ogromnym też wyzwaniem, bo znowu ogólnie wszyscy się zgadzamy, ale diabeł tkwi w szczegółach, prawda? I, i właśnie myślę, że przełożenie postulatów na te działania konsumentów i przekona-, przekonanie ich do tego, że oni mogą coś zrobić. Często słyszymy takie, że, takie zdanie, że no, to jest, to jest trudny, trudny problem, w związku z tym eksperci się tym zajmują, ja w swoim, moim prywatnym życiu niewiele mogę zrobić. Myślę, że tutaj jest ważna zmiana, żeby to postrzeganie też się zmieniło.
Ale mamy do tego dobre przykłady. Oczywiście to jest inna skala, ale jeżeli weźmiemy bardzo dobry program, e, który mieliśmy, wsparcia budowy fotowoltaiki e, dla prywatnych użytkowników i widzimy boom, jaki był spowodowany. Oczywiście to nie ta skala. Użytkowanie samochodu jest troszkę <laughs> bardziej skomplikowanym procesem niż, niż produkcja energii na własnym dachu. Niemniej jednak to pokazało, jak szybko dzięki pewnym zachętom, głównie finansowym e, i dostępności tego produktu, ułatwienia samego procesu budowy takiej własnej małej elektrowni, jak bardzo ten program w Polsce dobrze ruszył i ile setek tysięcy gospodarstw domowych dzisiaj produkuje też prąd jako odnawialne źródło energii. Więc to jest kwestia znowu pomysłu i determinacji w działaniu i myślę, że podobnymi metodami można zachęcić do elektromobilności albo do użytkowania samochodów o, z najnowszymi parametrami, czyli niskoemisyjnych. Także to, to, to jest tak naprawdę trochę decyzji i podjęcia męskich decyzji, tak, trzeba to zrobić. Jest okazja do tego, będą duże, duże środki Krajowego Programu Odbudowy, więc jakby no można te wszystkie elementy, to jest ten czas, kiedy można to próbować wdrożyć.
Dać ludziom narzędzia do ręki i, o, i, i, skorzy-, i z nich skorzystają, jak przykład fotowoltaiki pokazuje.
A nam szansę. Tak jest. Tak jest.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję uprzejmie.